Mano, z tej strony Hitman4488, a to
Siema! Lecimy na wakacje.
lecimy na Hawaje, właśnie jesteśmy w trakcie, podziwiam.
Michał, Michał, wiesz co? Oj, Hitman. Ja zaraz sprawdzę, jak tam z naszym zaopatrzeniem. Wszystko posegreguję, a ty kieruj, bo się zaraz rozbijemy.
Hitman.
Czekaj. Hitman, Hitman, widzę ląd! Wreszcie będą wakacje!
O, fajnie. Melduję, że dolatujemy do miejsca. Jak tam nasze zaopatrzenie? Ej, zaraz, czy to alarm? Wiu, wiu, wiu.
Ten alarm oznacza, że za chwilę że się przegrzewają silniki i zaraz będzie boom!
Musimy...
Michał, Michał, weź najpotrzebniejsze rzeczy. Ja też je biorę, ale czekaj.
Dobra. Co?
Michał, cięcie, cięcie.
A, wybuchamy! Do drzwi!
Nagrało się?
Cicho, Adam. A.
Nagrałem się do wyspy. Kierujemy się do wyspy.
Nie umiem pływać. Ból,
Jestem wykończony tym. Musimy szybko dostać się do wyspy.
ból, ból, topi się!
Chodź. Ble, ble, ble. Hitman, Hitman! Nie, nie, ja ci pomogę. Masz, popchnij cię. Dobrze.
Cześć, to co?
Ha, no szybciej.
Au.
A, potwory. Musimy jakoś tutaj przeżyć.
Clipper, o którym czytałem? O nie!
Szkielet.
Giluś!
Ruszajmy, ruszajmy.
Czekaj! O nie! On wysadzi tą co? Tą jakąś kryjówkę. Ada, zabij ich! Giluś! Też kurczaka, Giluś? Cały czas pająk mnie naparza. Idę popływać!
Czekaj, bo ja tu się strzelam ze zmarłymi tubylcami.
Gdzie my jesteśmy, Hitman?
To jakaś wyspa. Pewnie jesteśmy niedaleko Hawajów. Obstawiam tak. Lecz...
Chodźmy pierw się... Chodź, rozejrzyjmy się.
Widzisz tą babkę?
Hitman, Hitman, słuchaj, ty sprawdź tą kryjówkę, ja się rozejrzę.
Myślisz, że może tu mieszkać?
Dobrze?
Halo? Jest tu ktoś? O kurde, jaka dziura. Musiał tu wybuchnąć ten creeper. A, pająk!
Survival.
No, czekajcie, odleciałem.
Hitman, Hitman, co tu masz?
Wow, chodź, zobacz do tej skrzyni, którą znalazłem.
Co tu masz? <gasps> Diamentowe rzeczy! Skąd one tu się wzięły? Ale nie pogardzę.
Nie ma...
Ale weźmy tylko tyle, ile nam potrzeba.
Dobra. Czekaj, muszę pieczała wziąć. Ziemię. Czekaj, uzbroiłeś się?
No. Chodź.
Poczekaj.
Trzeba zostawić tą kryjówkę. Może ktoś jak się tutaj rozbije, to też może znajdzie te rzeczy. Hitman.
Gdzie jesteśmy?
Hitman. Widzę coś.
Chodź rąbać drzewo. Musimy zrobić jakąś tratwę. Też nie będziemy zostawać. A, ja też, że to chyba strefa 69.
A co jest w strefie 69?
Nie chcesz wiedzieć. Jest tak straszne, że każdy, kto tu przypływa, nie wraca żywy.
Zobacz, zobacz. Coś tam dziwnego jest. Widzisz ty to? Ktoś tu już musiał być. Ja się chcę stąd jak najszybciej wydostać. Nie mam zamiaru tutaj dłużej zostawać.
Nie zapominaj o mnie. Musimy to przetrwać razem. Musimy się przespać, chodź.
Dobrze, a tam widziałeś gdzieś łóżka?
Nie, musimy się przespać na podłodze.
Dobrze.
Żegnać late. Po krótkiej przerwie musieliśmy się drzemnąć. Wita teraz nowy dzień. Przygody.
Ciąg dalszy.
No.
Dobrze, Hitman, ile masz ty tego drewna?
Drewna? Au.
No daj drewna.
Nie mam drewna. O, a nie, mam 16 drewna.
No jak możesz nie mieć drewna, jak wczoraj dwa drzewa ścięliśmy?
Łap, reszta moja. Uczyłem się w szkółce hotelarskiej, jak robić drewno. Deski z drzewa.
Ja byłem na kursie się u Bearego Gryllsa. I się znam trochę na sposobie przetrwania.
Stary, Bear Gryllsa to ja jem na śniadanie. A właśnie, ho. Łap.
O, dziękuję.
A jak jest?
Przyda się zapewne. Ale póki co nie jestem głodny, ale na później. Nie. Wiesz co? Ja się nauczyłem tworzyć taki bardzo potrzebny item zwanym crafting. Przyda się.
Wow. Ja coś może.
Przydałoby się zrobić tratwę. Ja myślę pierw o tym. Zrobię dwie tratwy dla nas.
Ja już zrobiłem.
Aha, a ja dwie.
Mam tylko jedną. Nie wiem, czy to będzie działać. Adaś, Giluś. Szybko.
Czekaj.
On odpływa.
Hitman.
Dopłynąłem do brzegu.
Ty po to robiłeś ty tą tratwę?
Tak.
Ja myślałem, że w morze płyniemy, szukać domu.
Ale tu są krówki. O.
Aha. Moja!
Kto to strzela?
Ja. <gasps> Łódka! Dobrze, mam zapasową.
O, czekaj, krowa. Trzeba się nauczyć wydoić. Dobrze. No to dobra, chodźmy dać tą tratwę. W tym odcinku już będziemy się z wami żegnać.
Masz trzy strzały?
Miło było. Ciąg dalszy nastąpi. Serdecznie zapraszamy.
Do widzenia.
Żegnajcie. Czy ty nie masz czasem mojego łuku?